Posprzątać. Chyba były gdzieś tu te miejsca, nie? Nie wiem, szczerze. I do rowu się to waliło, tylko żebym ja pamiętał, gdzie ten rów był. Chyba tam, ale nie jestem pewny. Oj! Skłóćmy silnik, tryb turbo. Jadymy. Nic się nie pali. Ty, to nie... Gdzie był ten rów? Tam? O, chyba tam. Chociaż tam te automaty mogły być. Zaczarowany burdel. O, nie wysypię na ulicę. Ty, to nie tu. Ja pierdolę. Przy wjeździe. Żebym ja to pamiętał, gdzie wjazd był, stary. Tu są te checkpointy. <sighs> Przede mną? O, dobra. Sand disposal. Elegancko. O, klient nowy. Witam, witam. Pomaluję na zewnątrz, ale nie zrobię wszystkiego naraz. Zobacz, jeszcze klienci przychodzą. Stary, to nie takie proste. Witam panią. A, pani. Trampeczki.
You're a lifesaver.
Dobra. Jeszcze 4 kopy piachu. Cześć na film. Co będzie dzisiaj grane w nocy? Zobaczę. Oj, to na 2 razy trzeba będzie. Czy jest seks w tej grze? Nie wiem. A tak a propos. Oj. Dobrze, bym zatankował wcześniej ten kanister. Tu był gdzieś wlew. Tu jest. A propos tego, jak to wyszło w sumie, ta cała afera ewronowska, modowo-ewronowska, że coś tam podczas snu, że jakieś zdjęcia, kurwa. Co jest ty? A to nie tak w sumie, że Mandzio i Evron to jakieś to ziomki były, czy coś? W wojnie nie ma ziomków, <laughs> kurwa. Twitchowska wojna to poważna wojna, zgadza się. Oj, klient.
Fajna emotka, Dusi Grosz, podoba mi się. Super! Kiedy afera ze mną? No u mnie nie za bardzo jest na co aferę nakręcić. Na ukradzioną myszkę ewentualnie. A to były jakieś firmy, kurwa, jeszcze takiej, której nigdy na oczy nie <laughs> widziałem. Oj, gdzie Rudy? Już zapomniałem. Nie no, nie ukradzioną myszkę. Po prostu szczęście chciało tak, że ja wygrałem tą myszkę. Oczywiście fair było losowanie, ale no ja wygrałem. No, szczęście się ma, no. Co zrobisz? Dla klientów, którzy pójdą w sklepie zrobić zakupy, będziesz mógł im bagażniki otwierać. Sluvero, otrząśnij się i opanuj. Dzięki. Idź headhuntera jakiegoś wyfarm. <laughs> Może zejdzie ciśnienie na podpowiadanie czy coś. On zapierdol dziś w robocie. Strasznie szybko spada na trybie turbo. Cześć, twój widz. Dobra, i teraz tak. Teraz można kupić miejsca parkingowe. Nie wiem, na co to będzie, na dodatkowe fury jakieś?
Witek, jaką wódeczkę polecasz kosztować?
Wódeczkę? Nie wiem, dla mnie smakuje każda tak samo wódeczka. Czy za 20 zł, czy za 200 zł. Nie polecam wódki, obrzydlistwo jebane. Piwko polecam. Znaczy nie polecam wyżej alkoholu w żadnym wypadku, ale ja lubię piwko. Jest test wody? Nie, nie. Stary. No nie, ja mam tak, że wody się napiję i od razu żygam praktycznie. To nie chodzi o zatrucie alkoholowe, tylko no nie da rady, no. Czekaj, co? O Jezus, ja złe miejsce sprzątałem. To które to jest? No tu mam te parkingowe. Chyba że tu jest jakiś syf. Ja przejść z tym. Nie wiem was to. Oj, klient. Cool. To o to chodziło? Nie wiem, pójdę to wnieść.
Ale żeby piwko polecać 13 latkom na czacie, tego się nie spodziewałem.
Nie polecam alkoholu. Nie, ja mówię, że ja lubię, a jestem pełnoletni. Zamówię zaraz paliwo. Nie polecam.
Schłodzić silnik. Oj, trzeba zatankować. To może zrobimy eksperyment tak jak w tym filmie. Każdy stream przez miesiąc czasu na pół promila alkoholu, żeby był. I będziemy spisywać notatki. Co? Tak po 3 piwskach każdy stream. Ale nie, bo to by schodziło, to trzeba by było uzupełniać stale. To trzeba było, żeby pół promila zostało przez cały stream zachowane. Kupiłbym sobie alkomat i bym siedział z alkomatem cały czas na streamie. Oj, brak paliwa. I jakby zeszło tylko, to od razu. Lodóweczkę bym taką kupił na browary. <laughs> Myślę, że ciekawy byłby eksperyment, ale ja nie zrobię tego. A chociaż przez tydzień... Kurwa. Przez tydzień? Tak zrobić? Przez miesiąc nie, to dużo. A co ja miałem zrobić? Paliwo zamówić. Truskawka by cię zajebała? No pewnie tak. Funkcje... Nie, dostawa. Paliwa i tak. Ja mam maksymalnie 200. Czemu więcej kaski? Dobra, tam zamówiłem.
Witek 22 Subhead DLC. Szybko stream.
Nie wiem, mało, nie kłamiesz. To nieprawda.
How much do I owe you?
Czyli co? A, bo się skończyło? Tak, skończyło się. No nic, no. Kupmy to miejsce dodatkowe. Funkcje inne. O, nie wytrzymam. Kup? Nie mogę kupić, bo jest niewysprzątane. Patrzcie, trzeba to posprzątać. Pokazuje, że jest nieposprzątane. Widzicie? Kurwa, co jest? Odbierz telefon od wuja. Ara będzie odbierane. Tylko puszczę tam, żeby się lało do magazynu. Mam robotę. Kurwa! Spokój się. Oj, nie jest zatankowane. Ajajaj. Czekaj. No już! Chyba nie, Wojtyła.
Dobra, leci. Obsłużę klienta. Już coś się tutaj napełnia. Ta, 80 litrów. Pani w maluchu. Dobra, ładujemy.
You're amazing.
Amazing. O! Koleżanka idzie na stację. Nie mam nic, co bym mógł ci zaoferować. Ja zamówię może jakieś żarcie, co? Funkcje. Nie wiem. Chyba jeszcze nie mogę. Z czasem. Dobra, idę do wujka zadzwonić. Jezus. O kurde, ile ludzi. Mogę? Jak zamówić? Dzięki Hyziolord za 49 miesięcy. Dobra, dzień dobry. Dobry. Nie da się póki co. Ale mam wytrych, mogę ich okraść. Sluweru już napisał. Dawaj, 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 lecimy. Tu mistrzowski. O, o. Jak to się robiło? Stój, kurwa! Chwilkę daj mi! Dawaj, dawaj, dawaj. Szmata. Dobra, idziemy ten telefon odebrać.
Hello.
Hello?
I see the business is doing well. I'm calling to congratulate you on successfully getting it off the ground. But you can't run a business on fuel alone. I've had a few of my people deliver some extra stock for those empty shelves of yours.
Mam mu zapłacić za to.
Time to talk money.
A fakturę mi wystawił. Wujeka fakturę wystawia. Zero wsparcia, żeby za darmo dał. On mówi, że nie ma miejsca na darowizny. Kasa. Pożyczka. Czekaj. 5000? Mam na to 5 minut?
Niezrównoważony. To trzeba klientelę tutaj sprowadzić szybko. O, witam. Ale wszystko jest. Jest picie, jest jedzenie. Wszystko. No nie, no przyszedł tylko naśmiecić. Tak? Lewy shift, by ruszyć taśmę i przytrzymaj LMB, by podnieść produkty.
Golden Kappa Test Bogu.
Przesuń produkt nad skanerem i wrzuć go do koszyka. Taśma czasem się zabrudzi, wyczyść ją trzymając RMB, ruszając... Jezus. Powoli.
Thanks.
Kurde, ile za to było? A, myślałem, że 1700 dolarów mu nabiło. To chyba 107, nie wiem, mniej. Mógłbym być kasjerem. Zajebiście idzie.
Nice.
Tylko tyle kasy to już lepiej iść i okraść ich, jak nie patrzę. Klient przy paliwie. Idę, idę. Gdzie jest dystrybutor? O cholera. Witam pana policjanta.
Top of the line job there.
28 dolarów. Zapłać dług używając komputera. Zakładka dług. To nie takie proste. W sumie wydałem całą kasę, a zaraz paliwa nie będę miał. No nie wiem. Dobra, spróbujmy ich pookradać bardziej, aniżeli obsługiwać, bo to obsługiwanie to jaki jest sens po 14 dolarów dostawać za klienta, jak mogę im bagażnik otworzyć? A, tylko wytrychy się kończą. Deski w oknach. Ano. Wytrychy mam dwa na każdy samochód, okej. Jedzie coś, słyszę.
Pan poczeka. Potworzyć próbuję. Kurwa. Poszło? A. Nie mogę. Chyba że jest zaawansowany? Dobra. Ja pierdolę! O, o. Ty, ale jakby się policji wjebać? Mogę zaawansowany? Jest. 10 dolarów? Dobra, jebać. Więcej dostanę chyba z obsługi jednak. Witam. Lecimy. Pyk. Pyk. O kurwa.
That's horrible.
Chciałem być szybki.
Whoa, super.
Have a nice day.
Pozdro. Trochę zarobione. Klient przy paliwie. Uważam, że mi dobrze idzie.
Good job.
28 dolków. Koniec czasu, nie przejmuj się, i tak nie miałeś go za dużo. Odbierz telefon. O, o. No nie było opcji, żeby spłacić 5000.
Hey, punk! Where's our goddamn money?
Jezus. No co ty? Oddam. Nie butem. Nie mów, że koniec. Dzięki, Ripet. Tęskniłeś? Ja też tęskniłem, szczerze. Nie, przerwa była. Co jest? Pobili mnie. Nie mów, że koniec. O cholera, jak fura wygląda.
Chyba wujaszek.
Wake up, Sam. You've got a gas station to run.
Oj. A coś mi się wydaje, że... Ta John Wick. Coś mi się wydaje, że mnie oskamował trochę chłop. Bo to nie kosztowało 5000 dolarów ta pomoc, którym...
Hey, nephew. Back on your feet? I hope your head's no longer spinning. Thanks for picking up. We need to talk. There was a mistake, a serious one. You can rest easy knowing I will have the responsible people dealt proper retribution for what has happened. The amount of time on your investment loan deadline was rendered far too short for what the amount was. It's plain bad business. And I don't make bad business decisions.
Jaki podarunek?
Let's forget about this debacle for the time being. As a token of apology, please accept this small gift. It will help with your next delivery, no strings attached.
Cześć, Matthew.
However, you will need to make the warehouse operational again to receive it.
Dzięki.
Somehow. You're a resolute lad. You'll figure it out.
Teraz wzięcie pożyczki jest możliwe za pomocą komputera. Kwota pożyczki została ci zwrócona. Już nie mam długu? Nice. I dostałem, jak odrestauruję magazyn, coś dostanę. Wykonaj wszystkie zadania, by móc ulepszyć stację paliw. Wyzwania, zakupione dekoracje. Nie wiem, o co chodzi, ale zaraz zakupię.